Eurowizja 2024 za nami, jednak już dawno konkurs nie wzbudził tylu emocji. Wszystko za sprawą kilku decyzji podjętych przez organizatorów. Jednym z nich było dopuszczenie do udziału reprezentacji Izraela, co nie spodobało się publiczności w Malmo. Ta dobitnie pokazała, co o tym sądzi. Polskę podczas tegorocznej Eurowizji reprezentowała Luna. Polka na scenie zaprezentowała się naprawdę solidnie, co potwierdziła oklaskami widownia zgromadzona w Szwecji czy nawet inni wokaliści biorący udział w pierwszym półfinale. Mimo to naszej reprezentantki zabrakło w finale, który w tym roku wzbudził spore kontrowersje. Poszło przede wszystkim o udział Izraela. Izrael w konkursie Eurowizji 2024. Publiczność była zniesmaczona. Już od samego początku, kiedy organizatorzy konkursu podali na swoich social mediach skład tegorocznej Eurowizji, obecność Izraela budziła spore kontrowersje. Wszystko za sprawą działań politycznych i prowadzonych działań wojennych w Palestynie. Internauci i fani konkursu tłumnie komentowali, że skoro takie kraje jak Białoruś czy Rosja są wykluczone, to podobnie powinno być w tym przypadku. Tak się jednak nie stało i już w półfinale Eden Golan nie miała łatwo, bowiem publiczność nie była zainteresowana występem reprezentantki Izraela. Można było usłyszeć jedynie gwizdy i niezadowolenie, występ Izraela w finale Eurowizji nie spodobał się widowni. Swoje zdanie miała również Loreen, choć Izrael ostatecznie zajął wysokie, czwarte miejsce, to bez wątpienia mało kto w szwedzkim Malmo był z tego faktu zadowolony. Podczas finałowego występu Eden Golan można było słyszeć buczenie i wręcz zakłócanie występu wokalistki przez kilka tysięcy fanów konkursu zgromadzonych w hali, a to nie zdarza się zbyt często. Publiczność zwykle reaguje żywiołowo, wspierając wszystkich artystów. Reprezentantka Izraela starała się nie pokazać tego na scenie, ale ewidentnie publika jej nie sprzyjała.
Według The Sun podobne zdanie na temat udziału tego kraju miała ostatnia zwyciężczyni, Loreen, która wręczała w tym roku nagrodę zwycięzcy. Według brytyjskiej gazety, gdyby do Eden Golan wygrała, to szwedzka wokalistka nie przekazałaby jej nagrody, tylko pozostawiła ją na scenie. Ostatecznie zwyciężyła jednak Szwajcaria, w której w przyszłym roku odbędzie się kolejny konkurs Eurowizji. Izrael od jurorów otrzymał 52 pakt, po doliczeniu punktów od widzów miał 375 punktów. Wyższe noty otrzymały jednak inne kraje, jak Francja, 445 pakt, Ukraina, 453 pakt, Chorwacja, 547 pakt i Szwajcaria, 591 pakt.